Dzisiaj Łomża biega dla zdrowia na różnych dystansach. Oczywiście ten najdłuższy to półmaraton. Te puchary po zakończeniu zawodów trafią w ręce tych, którzy byli najlepsi. My oczywiście życzymy powodzenia. No i co? Biegamy dla zdrowia.
Pogoda, myślę, że będzie nam dzisiaj dopisywała, więc też Państwu będzie się bardzo dobrze biegło. Myślę, że też na trasie spotkacie wiele życzliwych osób, bo w Łomży mieszkają życzliwe, przyjazne osoby i na pewno Państwa będziemy tutaj już od samego początku na starcie przy ratuszu wspomagać. Więc wszystkiego dobrego i niech wygrają najlepsi.
Przy dobrej pogodzie na trasie półmaratonu spotkaliśmy kibiców, którzy właśnie komu kibicujecie?
Kibicujemy ogólnie drużynie Skrzydlata Kondycha. Szczególnie oryginalna przede wszystkim.
Nazwa fajna.
Szczególnie naszemu wieloletniemu przyjacielowi, bratu tej oto koleżanki, Kamilowi Dąbkowskie, Dąbkowskiemu. Pozdrawiamy.
Na ile biegnie? To ja teraz tutaj na ile biegnie?
dwadzieścia jeden kilometrów.
Da radę?
Myślę, że tak.
A dlaczego wy nie biegniecie? No bo słuchajcie, no fajna inicjatywa.
Ale ktoś musi, ten, ktoś musi kibicować na trasie. Trzeba jednak motywować te osoby.
Ja dopiero kondycję buduję.
Dzisiaj poświęciliśmy się.
To co, za rok na następnym maratonie biegniecie wy?
Przygotowujemy się.
A jak się przygotowujesz?
Biegam.
<laughs> Tylko i wyłącznie to jest y, takie panaceum na zdobycie kondycji?
Na wszystko.
Biegam, bo lubię. To za rok pobiegniemy razem z nimi. Jak trasa?
Oj, trasa bardzo wymagająca. Jeszcze na takiej wymagającej trasie poza Runmageddonem to nie biegłam chyba.
Trasa też wymagająca, dużo podbiegów, dużo zbiegów, ale ogólnie fajnie się biegło.
Właśnie dziesięć kilometrów jest moim takim podstawowym dystansem, pięć kilometrów się zdarza, półmaratony też kilka w roku biegam, maraton na razie raz przebiegłem w roku, w życiu i <laughs> chyba trzy lata temu, ale na razie sobie odpuszczam maratony.
Wybiera się pan w przyszłym roku również do Łomży na półmaraton?
Prawdopodobnie będę, bo super impreza jak na razie.
Jak ci się biegało, jak ci się podobała trasa?
E, to znaczy bardzo dobrze. W tą stronę było dość, dość w miarę tak lajtowo, ale z powrotem już końcówka sama, te półtora kilometra, było już normalnie jakby ciężko, tak? Było naprawdę, bo tu już trzeba było pod górę, jedna górka, druga górka, ale tu tylko się wypadło na górę już i było lajtowo, no.
Jedna strona bardzo łatwa, bo z górki, a, a z powrotem naprawdę duży podbieg.
A druga bardzo wymagająca. Z powrotem to.
Na pewno fajna trasa, inna od tych wszystkich, gdzie startowaliśmy wcześniej, także pogratulować trasy.
Tak. Super.
Bieganie to oczywiście nie tylko forma rekreacji, ale również element dbania o własne zdrowie. Do mety powoli zaczynają dobiegać ostatni zawodnicy, a więc imprezę możemy uznać za naprawdę udaną. Obyśmy się spotkali za rok na kolejnym maratonie, półmaratonie łomżyńskim, o i oczywiście biegach towarzyszących na troszeczkę mniejszych dystansach. Proszę bardzo, jeden z ostatnich zawodników podąża do mety.